Powietrze było gęste od zapachu jaśminu, aromatu tak intensywnego, że zdawał się otulać pokój jak ciepły, niewidzialny koc. Clara stała w drzwiach starego domu swojej babci, jej palce drżały, gdy muskały odpryśniętą farbę na framudze. Minęło dziesięć lat, odkąd ostatni raz przekroczyła ten próg, a jednak zapach, och, ten zapach, był dokładnie taki sam. To było tak, jakby czas się zagiął, wciągając ją z powrotem do miejsca, gdzie świat był prostszy, łagodniejszy i bardziej życzliwy. Zrobiła niepewny krok do przodu, jej buty skrzypiały na drewnianych deskach podłogi. W domu panowała cisza, przerywana jedynie cichym brzęczeniem lodówki w kuchni i sporadycznym szelestem liści za oknem. Ale Clara nie była sama. Nie naprawdę. Powietrze było pełne wspomnień, każde związane z zapachem, dźwiękiem, uczuciem. Niemal słyszała głos swojej babci, miękki i melodyjny, wzywający ją do kuchni na kawałek świeżo upieczonego szarlotki. Wspomnienie było tak żywe, tak realne, że Clara poczuła ślinę napływającą do ust, choć wiedziała, że ciasto dawno już zniknęło. Przechadzała się po domu, jej palce sunęły po znanych powierzchniach, wytartym ramieniu kanapy, na której zwykła się zwijać z książką, zakurzonych klawiszach pianina, którego nikt nie dotykał od lat, wyblakłej tapecie, na której wciąż widniał zarys dziecięcego rysunku kredką. Każdy przedmiot, każdy zakątek domu krył w sobie historię, kawałek jej przeszłości, który nosiła ze sobą, nawet gdy myślała, że zostawiła to wszystko za sobą. W korytarzu zatrzymała się przed małym, oprawionym zdjęciem. To była fotografia jej i jej babci, zrobiona wiele lat temu, pewnego letniego popołudnia. Clara była wtedy jeszcze dzieckiem, z włosami splecionymi w nieporządne warkoczyki i twarzą umazaną ziemią z zabawy w ogrodzie. Jej babcia stała obok, z dłońmi spoczywającymi na ramionach Clary, z uśmiechem ciepłym i pełnym miłości. Zdjęcie było lekko wyblakłe, kolory stłumione, ale emocje, które uchwyciło, były wciąż tak samo żywe. Oddech Clary zatrzymał się w gardle, gdy wyciągnęła rękę, by dotknąć szkła. Niemal czuła znów dłonie babci na swoich ramionach, ich ciężar, który ją stabilizował, uspokajał. Zamknęła oczy, pozwalając, by wspomnienie ją ogarnęło. Przez chwilę znów była tą małą dziewczynką, bezpieczną i kochaną, z całym światem rozciągającym się przed nią. Ale chwila minęła, a Clara znów znalazła się w teraźniejszości, stojąc sama w cichym domu.
Zapach jaśminu wciąż unosił się w powietrzu, ale teraz był inny, przesycony czymś gorzko-słodkim. Wiedziała, że nie może tu zostać na zawsze, zagubiona w przeszłości. Życie czekało na nią poza tymi murami, ze wszystkimi swoimi wyzwaniami i niepewnościami. A jednak, gdy odwróciła się, by wyjść, nie mogła oprzeć się wrażeniu, że część niej na zawsze tu pozostanie, w tym domu, z jej babcią. Wyszła na zewnątrz, chłodne wieczorne powietrze musnęło jej skórę. Niebo było pomalowane odcieniami pomarańczy i różu, słońce chyliło się ku horyzontowi. Claire wzięła głęboki oddech, wypełniając płuca zapachem ogrodu, róż, lawendy i, oczywiście, jaśminu. To był perfum wspomnień, przypomnienie wszystkiego, co było i wszystkiego, co wciąż mogło się zdarzyć. Gdy szła ścieżką, oddalając się od domu, poczuła dziwne uczucie spokoju, które ją ogarnęło. Przeszłość wciąż była z nią, wpleciona w tkankę jej istnienia, ale już jej nie jeździła. Niosła ją ze sobą jak cenny dar, wkraczając w nieznane, gotowa tworzyć nowe wspomnienia, nowe historie, nowe zapachy, które wypełnią powietrze. I gdzieś z tyłu umysłu niemal słyszała głos swojej babci, szepczący cicho: idź dalej, moja droga. Świat na ciebie czeka. Claire szła wybrukowaną ścieżką, która prowadziła z dala od domu jej babci, kamyki chrupały cicho pod jej stopami. Ogród, niegdyś żywa mozaika kolorów i życia, teraz zdawał się szeptać sekrety, które tylko ona mogła usłyszeć. Róże, choć przerośnięte i dzikie, wciąż trzymały się swojej dawnej świetności, ich płatki drżały na wieczornym wietrze. Krzewy lawendy, niegdyś starannie przycięte, teraz rozrastały się we wszystkich kierunkach, ich fioletowe kwiaty sięgały ku niej jak starzy przyjaciele, próbujący ją zatrzymać. A jaśmin, och, jaśmin, wciąż oplatał kratę, jego maleńkie białe gwiazdy migotały delikatnie w gasnącym świetle. Zatrzymała się przy furtce, jej dłoń spoczęła na zardzewiałej zasuwie. Przez chwilę rozważała, czy nie zawrócić, schronić się w bezpieczeństwie przeszłości. Ale wtedy pomyślała o swojej babci, o tym, jak zawsze zachęcała Klarę, by stawiała czoła światu z odwagą i ciekawością. Życie jest jak ogród, mawiała, jej głos ciepły i pewny. Musisz o niego dbać, nawet gdy chwasty próbują go przejąć. Claire wzięła głęboki oddech i otworzyła furtkę, wychodząc na cichą ulicę. Sąsiedztwo zmieniło się przez lata, ale wciąż wydawało się znajome, jak stara piosenka, której nie słyszała od dawna.
Domy były mniejsze, niż je pamiętała, ich kolory wyblakłe, okna ciemne. Ale drzewa, drzewa były wciąż takie same, ich gałęzie sięgały wysoko w niebo, liście szumiały cicho na wietrze. Gdy szła, poczuła, że coś przyciąga ją do parku na końcu ulicy. Było to małe, skromne miejsce, z kilkoma ławkami, placem zabaw i stawem, który mienił się jak płynne srebro w półmroku. Kiedyś przychodziła tu z babcią, by karmić kaczki i obserwować przepływające chmury. To tutaj, na ławce pod starym dębem, jej babcia opowiadała jej historię, historię o miłości i stracie, o odwadze i wytrwałości, o życiu i wszystkich jego pięknych, chaotycznych niedoskonałościach. Clara usiadła na ławce, drewno chłodne pod jej dłońmi. Park był cichy, przerywany jedynie sporadycznym ćwierkaniem ptaka lub dalekim warkotem przejeżdżającego samochodu. Zamknęła oczy, pozwalając, by wspomnienia ją ogarnęły. Niemal widziała swoją babcię siedzącą obok niej, jej druty do robótek cicho stukające, gdy pracowała nad szalikiem lub kocem. Niemal słyszała jej głos, miękki i pewny, snujący opowieści o odległych krainach i dzielnych bohaterach. Ale wtedy, jakby na zawołanie, dźwięk przeniknął ciszę, cichy, melodyjny pomruk. Clara otworzyła oczy i odwróciła się w stronę dźwięku. Tam, po drugiej stronie stawu, stała kobieta. Była starsza, ze srebrnymi włosami, które łapały światło jak przędzony jedwab, i nuciła melodię, którą Clara natychmiast rozpoznała. To była ta sama melodia, którą nuciła jej babcia, ta, którą śpiewała, gdy piekła, pracowała w ogrodzie lub po prostu siedziała przy oknie, obserwując świat. Serce Clary przeskoczyło o uderzenie. Wstała, jej nogi poruszały się niemal same, i podeszła do kobiety. Gdy się zbliżyła, zauważyła szczegóły, sposób, w jaki ręce kobiety poruszały się z gracją, gdy nuciła, jak jej oczy błyszczały cichą radością, jak jej obecność zdawała się wypełniać przestrzeń wokół niej. To było tak, jakby wyszła z jednej z opowieści babci Clary, żywe, oddychające przypomnienie przeszłości. Przepraszam, powiedziała Clara cicho, jej głos lekko drżący. Ta melodia, skąd ją pani zna? Kobieta odwróciła się do niej, jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Przez chwilę tylko patrzyła na Klarę, jakby próbując ją rozpoznać. Potem, powoli, uśmiech rozlał się po jej twarzy. To stara melodia, powiedziała, jej głos ciepły i melodyjny. Moja mama śpiewała mi ją, gdy byłam dzieckiem. Mówiła, że była przekazywana w naszej rodzinie z pokolenia na pokolenie.
Claire poczuła, jak w gardle powstaje jej gul. Moja babcia też ją nuciła, powiedziała, jej głos ledwo słyszalny. Mówiła to samo, że to rodzinna piosenka, coś specjalnego, coś świętego. Uśmiech kobiety pogłębił się i skinęła głową w stronę ławki obok niej. Usiądź, powiedziała. Opowiedz mi o swojej babci. Claire usiadła, jej serce waliło w piersi. Nie wiedziała, od czego zacząć, jak wyrazić wszystkie uczucia miłości, straty i tęsknoty, które w sobie nosiła. Ale gdy zaczęła mówić, słowa popłynęły z niej jak woda z przerwanej tamy. Opowiedziała kobiecie o domu swojej babci, o jaśminie, różach i lawendzie. Opowiedziała o zdjęciu w korytarzu, o paninie i rysunku kredką na tapecie. Opowiedziała o historiach, piosenkach, lekcjach, które ukształtowały ją w osobę, którą była dziś. Kobieta słuchała uważnie, jej oczy nie opuszczały twarzy Clary. Gdy Claire w końcu zamilkła, kobieta wyciągnęła rękę i ujęła jej dłoń. Jej uścisk był mocny i uspokajający. Twoja babcia brzmi jak niezwykła kobieta, powiedziała. A ty nosisz ją w sobie, w swoim sercu, w swojej duszy. Dlatego ta piosenka do ciebie przemówiła. Dlatego tu jesteś. Claire poczuła, jak łzy napływają do jej oczu. Ale nie wiem, co robić, przyznała. Nie wiem, jak iść naprzód, jak uczcić jej pamięć, nie dając się jej pochłonąć. Kobieta ścisnęła jej dłoń. Już to robisz, powiedziała. Pamiętając o niej, dzieląc się jej historiami, żyjąc życiem, które dla ciebie chciała. W ten sposób ją zachowujesz. W ten sposób ją uczcisz. Claire spojrzała na kobietę, jej wzrok zamglony łzami. Kim pani jest? Zapytała, jej głos drżący. Skąd pani to wszystko wie? Kobieta uśmiechnęła się, tajemniczo, zrozumiałe. Powiedzmy, że już tę ścieżkę przeszłam, powiedziała. I nauczyłam się, że przeszłość nigdy nie jest naprawdę stracona. Zawsze jest z nami, w piosenkach, które śpiewamy, historiach, które opowiadamy, wspomnieniach, które nosimy w sercu. Claire skinęła głową, jej serce wypełniło się dziwnym, gorzko-słodkim uczuciem. Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość, ale po raz pierwszy od dawna czuła się gotowa, by jej stawić czoła. Wstała, dłoń kobiety wciąż spoczywała w jej dłoni. Dziękuję, powiedziała, jej głos teraz pewny. Dziękuję, że mi pani o tym przypomniała. Kobieta znów się uśmiechnęła, jej oczy błyszczały. Idź dalej, moja droga, powiedziała, powtarzając słowa, które Claire wcześniej usłyszała w swojej głowie. Świat na ciebie czeka.
Claire odwróciła się i odeszła, nucona melodia kobiety cicho zanikając za nią. Park był skąpany w złotym świetle zachodzącego słońca, powietrze wypełnione zapachem kwitnących kwiatów i świeżej trawy. Wzięła głęboki oddech, rozkoszując się chwilą, uczuciem bycia żywą, bycia połączoną z czymś większym niż ona sama. Gdy wyszła z parku na ulicę, poczuła, jak ogarnia ją poczucie celu. Nie wiedziała, dokąd zmierza, ale wiedziała, że jest na dobrej drodze. Przeszłość była za nią, ale była też w niej, jej częścią, prowadząc ją naprzód. I gdy szła, nuciła starą melodię, tę, której nauczyła ją babcia, tę, która przywiodła ją tutaj, do tej chwili, do tego miejsca. Perfum wspomnień unosił się w powietrzu, przypominając o wszystkim, co było i wszystkim, co wciąż może się zdarzyć. I Claire wiedziała, głęboko w swoim sercu, że będzie go nosić ze sobą zawsze. Claire szła cichą ulicą, jej kroki odbijały się echem w wieczornym powietrzu. Nucenie piosenki przez kobietę wciąż rozbrzmiewało w jej umyśle, delikatna melodia, która zdawała się wplatać w rytm jej myśli. Czuła się jakoś lżejsza, jakby ciężar, którego nawet nie była świadoma, został zdjęty z jej ramion. Świat wokół niej wydawał się jaśniejszy, bardziej żywy, jakby wspomnienia o babci przeniknęły wszystko, nadając nowy rodzaj magii. Znalazła się w sercu miasteczka, gdzie stał stary rynek. To było miejsce, którego nie odwiedzała od lat, ale było tak samo tętniące życiem i gwarne, jak je pamiętała. Stragany były wypełnione kolorowymi owocami i warzywami, ręcznie robionymi rzemiosłami i pachnącymi kwiatami. Powietrze było pełne dźwięków śmiechu i rozmów, brzęku monet i okazjonalnego szczekania psa. To była symfonia życia, przypomnienie, że świat się kręci, bez względu na wszystko. Claire wędrowała po rynku, jej zmysły przytłoczone widokami, dźwiękami i zapachami. Zatrzymała się przy straganie z ręcznie robionymi mydłami i świecami, ich zapachy mieszające się w powietrzu, lawenda, wanilia, sandałowiec. Sprzedawczyni, kobieta o życzliwej twarzy z chustką starannie zawiązaną na głowie, uśmiechnęła się do Clary, gdy ta podeszła. Szukasz czegoś wyjątkowego? Zapytała sprzedawczyni, jej głos ciepły i zapraszający. Claire zawahała się, po czym skinęła głową. Nie jestem pewna, czego, przyznała. Coś, co przypomina mi dom, tak myślę. Oczy sprzedawczyni zmiękły, jakby dokładnie rozumiała, co Claire miała na myśli. Sięgnęła pod ladę i wyjęła małe, misternie zapakowane pudełeczko. To, powiedziała, podając je Claire. Nazywa się Ogród Wspomnień.
Ma jaśmin, róże i odrobinę lawendy. Myślę, że to może być dokładnie to, czego szukasz. Claire wzięła pudełeczko, jej palce lekko drżały, gdy je rozpakowywała. Zapach, który się uniósł, był nie do pomylenia, to była dokładna mieszanka ogrodu jej babci, perfum wspomnień, które tak długo pozostawały w jej umyśle. Poczuła, jak łzy napływają do jej oczu, gdy głęboko wdychała znajomy aromat, który otulał ją jak ciepły uścisk. Dziękuję, szepnęła, jej głos zdławiony emocjami. To jest idealne. Sprzedawczyni uśmiechnęła się, jej oczy błyszczały. Czasami odpowiedni zapach może nas przenieść do miejsc, które kochaliśmy, do ludzi, których straciliśmy, powiedziała. To jak mały kawałek domu, gdziekolwiek jesteś. Claire skinęła głową, przyciskając pudełeczko do piersi. Zapłaciła sprzedawczyni i ruszyła dalej przez rynek, zapach mydła mieszający się z innymi aromatami wokół niej. Czuła dziwne poczucie więzi, jakby każda osoba, którą mijała, każdy stragań, który odwiedzała, były częścią większej tkaniny, historii, która wciąż była pisana. Gdy szła, zauważyła mały tłum zgromadzony wokół ulicznego artysty. Był to starszy mężczyzna z gitarą przewieszoną przez ramię i głosem, który niosło powietrze jak delikatny wiatr. Śpiewał piosenkę, którą Claire rozpoznała, ludową melodię, którą śpiewała jej babcia, o miłości, stracie i upływie czasu. Zatrzymała się, by posłuchać, jej serce wypełniało się emocjami, gdy głos mężczyzny wypełniał powietrze. Gdy piosenka się skończyła, tłum wybuchnął oklaskami, a mężczyzna uśmiechnął się, jego oczy zmarszczyły się w kącikach. Spojrzał prosto na Klarę, jakby wiedział, że słuchała, i skinął głową. To dla ciebie, powiedział, przebierając kilka akordów na gitarze. Dla tych, których kochaliśmy i wspomnień, które nosimy. Zaczął śpiewać ponownie, jego głos był cichy i przejmujący. Claire poczuła, jak łzy spływają po jej policzkach, gdy słuchała, słowa piosenki rezonowały głęboko w niej. To było tak, jakby mężczyzna znał jej historię, znał ból i radość, które nosiła w sercu. Zamknęła oczy, pozwalając, by muzyka ją ogarnęła, zapach mydła wciąż unosił się w powietrzu. Gdy piosenka się skończyła, Claire otworzyła oczy i zobaczyła mężczyznę stojącego przed nią, z gitarą przewieszoną przez ramię. Wyglądałaś, jakbyś tego potrzebowała, powiedział, jego głos łagodny. Claire skinęła głową, ocierając łzy z policzków. Tak, przyznała. Dziękuję.
Mężczyzna uśmiechnął się, jego oczy były życzliwe. Muzyka ma sposób na leczenie, na przywracanie nas samym sobie, powiedział. Tak jak zapachy, które nosimy ze sobą, wspomnienia, które są nam drogie. To wszystko jest częścią tego, kim jesteśmy. Claire poczuła, jak gul wzbiera w jej gardle. Skąd pan wie? Zapytała. Skąd pan wie, co powiedzieć, co zaśpiewać? Mężczyzna uśmiechnął się lekko. Żyłem długie życie, powiedział. Widziałem wiele, czułem wiele. I nauczyłem się, że historie, które opowiadamy, piosenki, które śpiewamy, są wszystkie połączone. Są częścią tej samej tkaniny, tej samej podróży. Claire skinęła głową, jej serce wypełniało się wdzięcznością. Sięgnęła do torby i wyjęła mydło, podając je mężczyźnie. To dla pana, powiedziała. Nazywa się Ogród Wspomnień. Myślę, że to doceni. Mężczyzna wziął mydło, jego oczy zmiękły, gdy wdychał zapach. Dziękuję, powiedział, jego głos wypełniony emocjami. To, to jest wyjątkowe. Claire uśmiechnęła się, czując, jak spokój ją ogarnia. Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość, ale wiedziała, że jest na dobrej drodze. Przeszłość była z nią, prowadząc ją, ale już jej nie powstrzymywała. Była gotowa iść naprzód, tworzyć nowe wspomnienia, nowe historie, nowe piosenki. Gdy odchodziła od rynku, zapach mydła wciąż unosił się w powietrzu, czuła poczucie więzi, przynależności. Świat był ogromny i pełen możliwości, ale był też mały, w pewnym sensie, miejsce, gdzie historie i wspomnienia splatały się, gdzie przeszłość i teraźniejszość współistniały w delikatnej równowadze. Myślała o swojej babci, o lekcjach, których ją nauczyła, o miłości, którą jej dała. Myślała o kobiecie w parku, o sprzedawczyni na rynku, o ulicznym artyście z gitarą. Wszyscy oni byli częścią jej historii, nitkami w tkaninie jej życia. I gdy szła, nuciła starą melodię, tę, której nauczyła ją babcia, tę, która przywiodła ją tutaj, do tej chwili, do tego miejsca. Perfum wspomnień unosił się w powietrzu, przypominając o wszystkim, co było i wszystkim, co wciąż może się zdarzyć. I Claire wiedziała, głęboko w swoim sercu, że będzie go nosić ze sobą zawsze. Świat na nią czekał, a ona była gotowa go spotkać, krok po kroku. Claire szła przez miasto, ulice spowite teraz miękkim blaskiem latarni, gdy wieczór przechodził w noc. Gwar rynku oddalał się za nią, zastąpiony cichym szmerem miasta szykującego się do snu.
Jej serce było pełne, a jednocześnie lekkie, jakby ciężar jej żalu przemienił się w coś pięknego, w tkaninę wspomnień, które już jej nie prześladowały, ale zamiast tego prowadziły ją naprzód. Znalazła się na skraju rynku, gdzie mała fontanna migotała w świetle księżyca. Woda tańczyła i mieniła się, łapiąc światło w sposób, który przypominał jej oczy babci, gdy się śmiała. Claire usiadła na krawędzi fontanny, zanurzając palce w chłodnej wodzie. Szmer płynącej wody był kojący, jak kołysanka, i zamknęła oczy, pozwalając sobie być obecną w tej chwili. Gdy tak siedziała, delikatny zapach zwrócił jej uwagę. Jaśmin, znowu. Ale tym razem to nie było tylko wspomnienie. Był prawdziwy, niesiony na wietrze. Otworzyła oczy i rozejrzała się, jej wzrok zatrzymując się na małym kwiaciarni po drugiej stronie rynku. Szyld nad drzwiami głosił „Kwiaty Ewelin”, a w oknie widniały bukiety kwiatów we wszystkich możliwych kolorach. Claire poczuła, że jest do tego miejsca przyciągana, jakby kwiaciarnia do niej wołała. Przeszła przez rynek i otworzyła drzwi, dzwonek delikatnie zadzwonił nad nią. Wnętrze sklepu było feerią kolorów i zapachów, róże, lile, stokrotki i, oczywiście, jaśmin. Za ladą stała kobieta, jej srebrne włosy związane w luźny kok, a ręce zajęte układaniem bukietu. Spojrzała w górę, gdy Claire weszła, jej oczy ciepłe i pełne życzliwości. Dobry wieczór, powiedziała kobieta, jej głos miękki i melodyjny. Mogę pomóc ci coś znaleźć? Claire zawahała się, po czym uśmiechnęła. Nie jestem pewna, powiedziała. Przyciągnął mnie jaśmin. Przypomina mi ogród mojej babci. Oczy kobiety zmiękły, a ona odłożyła kwiaty, które trzymała. Jaśmin to wyjątkowy kwiat, powiedziała. Często kojarzy się z miłością, pamięcią i więzami, które nas łączą, nawet przez czas. Claire skinęła głową, czując, jak gul wzbiera w jej gardle. Moja babcia odeszła lata temu, powiedziała. Ale będąc tutaj, w tym mieście, czuję, jakby wciąż była ze mną. Jakby jej pamięć była żywa w każdym zakątku. Kobieta wyszła z zalejki, jej dłonie splecione przed sobą. Wspomnienia są jak kwiaty, powiedziała. Potrzebują troski i uwagi, by zakwitnąć. Ale gdy to robią, mogą przynieść nam tyle radości, nawet wśród smutku. Claire rozejrzała się po sklepie, jej wzrok zatrzymując się na pnączach jaśminu, które pięły się po ścianach. Nosiłam jej pamięć ze sobą tak długo, powiedziała. Ale myślę, myślę, że jestem gotowa, by pozwolić jej rosnąć, by stała się czymś więcej.
Kobieta uśmiechnęła się, jej oczy błyszczały. Więc pozwól, że ci pomogę, powiedziała. Przeszła przez sklep, zbierając kwiaty, jaśmin, róże, lawendę i kilka gałązek eukaliptusa. Ułożyła je w bukiet, jej dłonie poruszały się z wprawą. Gdy skończyła, podała bukiet Clare. To dla ciebie, powiedziała. Ogród wspomnień, by przypomnieć ci, że miłość nigdy nie blaknie. Tylko rośnie, jak kwiaty w słońcu. Claire wzięła bukiet, jej dłonie lekko drżały. Zapach kwiatów wypełnił powietrze, idealna mieszanka ogrodu jej babci i nowych wspomnień, które zaczynała tworzyć. Dziękuję, szepnęła, jej głos zdławiony emocjami. To znaczy dla mnie więcej, niż mogę wyrazić. Kobieta wyciągnęła rękę i delikatnie ścisnęła dłoń Clary. Nie ma za co, moja droga, powiedziała. A teraz idź. Świat na ciebie czeka, a twoja historia dopiero się zaczyna. Claire wyszła ze sklepu, bukiet trzymany w ramionach. Rynek był teraz cichy, fontanna wciąż migotała w świetle księżyca. Stała tam przez chwilę, wdychając zapach kwiatów, czując ciężar przeszłości i obietnice przyszłości zrównoważone w jej dłoniach. Wiedziała wtedy, że pamięć o jej babci zawsze będzie częścią niej, nie jako ciężar, ale jako dar. Jako światło przewodnie, źródło siły, przypomnienie miłości, która ją ukształtowała. I gdy odchodziła od rynku, bukiet w ramionach i zapach jaśminu w powietrzu, poczuła, jak spokój ją ogarnia. Świat był ogromny i pełen możliwości, a Claire była gotowa mu stawić czoło. Będzie nosić pamięć o swojej babci ze sobą, nie jako łańcuch, który wiązał ją z przeszłością, ale jako kompas, który prowadził ją naprzód. I z każdym krokiem, który stawiała, będzie tworzyć nowe wspomnienia, nowe historie, nowe zapachy, które wypełnią powietrze. Perfum wspomnień zawsze będzie z nią, przypomnieniem wszystkiego, co było i wszystkiego, co wciąż może się zdarzyć. I gdy szła w noc, gwiazdy świecąc jasno nad nią, Claire wiedziała, że miłość jej babci zawsze będzie jej światłem przewodnim.